Potomkowie ludzi, którzy wydali nam certyfikat niewolnika, zwany dowodem osobistym, ukryli przed nami prawdę, dzięki ukryciu której mogli nam właśnie wydać certyfikat niewolnika.
Unreal. All right, have a good.
Ukryli przed nami prawdę o budowie i historii świata, tak jak ich przodkowie przed naszymi przodkami.
Så jävla ballt.
Ukryli przed nami niebocentryzm i dzięki temu stworzyli wszystkie kulty i religie, jakie są i były. Dzięki temu stworzyli ideologię podziału, za pomocą której elity rządzą nienawidzącymi się grupami ludzi.